Drogi księże biskupie Wiesławie, trwa rok święty jubileuszowy Pielgrzymi Nadziei. W związku z tym w naszej parafii trwały prace związane z darem jubileuszowym, które niedawno się zakończyły. Stacje Drogi Krzyżowej wykonane przez pana Zygmunta Leśniowskiego zostały uzupełnione oryginalnymi napisami błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego, który tak zapisał ołówkiem stację Męki Pańskiej w celi klasztornej w Rywałdzie w roku 1953, gdzie był internowany przez władze komunistyczne. Stąd, jak widać, te napisy są nieregularne jak pismo ręczne. Napisy te zostały sfotografowane, powiększone i z pieczołowitością przeniesione na ściany naszej świątyni. Na początku jako szkic, a następnie zostały wyżłobione w tynku i pomalowane ciemnym grafitem, by oddawały kolor ołówka. Ponadto zostały wykonane dwa ołtarzyki Matki Bożej Fatimskiej i Świętego Józefa. Pracę tę wykonał pan profesor Adam Brinken wraz z małżonką Dorotą, który jest głównym autorem ołtarza w naszym kościele i ołtarzy bocznych i witraży. Ułożono również oświetlenie, które wyeksponowało dodatkowo te prace. Dzisiaj w uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego jako wspólnota prosimy księdza biskupa o pobłogosławienie stacji Drogi Krzyżowej, o której błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński, nasz drugi patron, napisał w swoich zapiskach więziennych. Dzisiaj erygowałem sobie drogę krzyżową, pisząc na ścianie ołówkiem nazwy stacji Męki Pańskiej i oznaczając je ołówkiem. Resztę Kościół uzupełni. Niech to poświęcenie będzie tym uzupełnieniem, o którym pisał prymas tysiąclecia.
Miłosierny Bóg zbawił ludzi przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna, przyjąwszy postać sługi i stał się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Pamiętając o tej niepojętej miłości Chrystusa, pragniemy nabożnym umysłem i sercem przechodzić Jego krzyżową drogą, składając Panu dziękczynienie za to, że umarł za nas na krzyżu, abyśmy umierali dla grzechu i postępowali drogą nowego życia. Boże Ojcze Święty, Ty postanowiłeś, aby krzyż Twojego Syna stał się źródłem wszelkich błogosławieństw i przyczyną wszelkich łask. Spraw, abyśmy przez zjednoczenie z Chrystusem w tajemnicy Jego męki dostąpili wiecznej radości zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie ni szuka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie ni szuka. W krzyżu osłoda, w krzyżu ochłoda, dla duszy smutkiem zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten w niego padnie, boleści sercu zadanej. Kto krzyż odgadnie, ten niego padnie, boleści sercu zadanej.